To jest taka nasza refleksja na temat właśnie chrztu Mieszka. Nie chcieliśmy jakiejś patetycznej akademii, czegoś, co byłoby takie bardzo zwykłe. Chcieliśmy trochę inaczej. Oddaliśmy tutaj sporo młodzieży do dyspozycji też ich inwencji. Część strojów to jest ich inwencja, część oczywiście trzeba było gdzieś pożyczyć, ale to jest w dużej mierze właśnie też ich zasługa, naszych licealistów i nawet kilku gimnazjalistów. Sam pomysł narodził się wiosną, natomiast przygotowania już takie naprawdę bezpośrednie to takie 3 tygodnie, trochę prób, trochę właśnie zdobywania tych wszystkich tutaj potrzebnych akcesoriów, więc myślę, że tak 3 tygodnie to trzeba by tutaj liczyć.
Panią zastępcę burmistrza Barbarę Kopoczkę.